Music is my ecstasy. Music is my ecstasy.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Mister Doktor Zombie. Ojoj. Chciałbym wam dzisiaj zaprezentować pierwszy odcinek serii Let's Play Minecraft Multiplayer. Dzisiaj ze mną jest...
To było jakieś siemanko.
Nie! Spa?
Więc tak, to jest taka nowa seria na,
O, ale tak zresztą jak dednę, to i tak nie ma. <laughs> I tak zresztą jak dednę, to i tak nic.
na naszych kanałach, taka z serwera Skyblock, M C Skyblock kropka net, chyba net, taka wiecie, reklama darmowa, za którą nam nie płacą.
Nie zabiorę. Nowa seria. Mhm. <laughs> O, zapomniałem.
Opowiedz coś, doktorze, o tej naszej serii.
O, ja nie jestem doktorem. I... A dzisiaj w pierwszym odcinku mieliśmy ścinać drzewo. No i gdzieś mi ściął drzewo. A miałem już przygotowane punkty. Ściąć drzewo. Dobrze, pokażę wam wam Skyblocka. To jest nasz domek. Pro Elo domek.
Pokaż nasze super pro elo farmy.
Tak, e, to jest tak. To są nasze farmy zboża. Melonów, które nam wyrósł akurat. No już nie zdychamy z głodu tak jak wcześniej. Boże. Ja tego nie napisałem.
Ja zdycham. To, że nie oznacza,
Eee, to jest obsydian, jakby to powiedzieć, o, to jest obsydian głupoty mojej. Chciałem... Opowiedz, opowiedz, e, Bobek, jak, co się, co się stało, Bobek?
co ja mam mówić. Ja mam mówić, jak się podle zachowałeś.
Co się stało z tym? Co się stało z tym? No!
Wasz, wasz głupi <laughs> youtuber chciał sobie pobawić się z generatorem. Chciał się w końcu nauczyć robić <laughs> generator i coś mu się nie udało.
Weź ten, weź to usuń. Usuń.
Ups, y, chyba mi się kilof skończył.
I tak, słychać dalej twoje klikanie, ale dobra.
Oj tam, to będzie słychać.
<laughs> Oj tam, dobra.
Nie będę wyciszał.
Wy, to się, to się wytnie kropka p l.
Nie, nie będę wyciszał.
Te.
Nie będę wycinał, niech wiedzą, co ja robiłem przez ten czas.
Dokładnie. <laughs> Fa, e, fapiłeś.
Bo nie moja tajemnica się wydała.
Dobrze, a ja dzisiaj to zrobimy tak.
O, brawo! Zrobił sobie kilof i wy, wyrzucił go.
<laughs>
Siup.
Czy...
U mnie cięcia nie ma, ja ciągle nagrywam. I wcale teraz... Kurde, jaki pedał.
Ja nie powiedziałem, co to jest pedał.
Ja pedałem przynajmniej nie, nie jestem. Dobra, w każdym razie... Mm, doktorze, opowiedz o swoich kompleksach życiowych.
Pedały są wszędzie. <laughs> Zamiar. Ty masz kompleksy życiowe.
Opowiedz nam swoją his- krótką historię twojego życia. Jak zaczęła się twoja kariera na YouTubie.
Tak, czterdzieści parę widzów. To nie jest wielka liczba.
Powiedz, jaki z ciebie YouTuber.
O czego jak ja wkładam trzy cobblestone'a, wychodzi mi motyka, a nie kilof?
I się zaprezentuję mu... Yy, to tak, Enzo Bobek wam pokaże Skyblocka.
Jak?
Nie troluj.
Co ja mam Skyblocka pokazać?
Yy, czekaj, bo rzeczy...
Strasznie dużo zrobione.
A ja dzisiaj pokażę swoje umiejętności parkurowskie.
Tutaj
Idziemy, idziemy na war parkour.
sadzonki, sadzonki. Tutaj są jeszcze większe sadzonki.
Tak. I mamy parkura.
Potem nie ma sadzonek i są.
Bardzo, bardzo łatwo go przeszedłem ze dwa razy.
Nie przeszkadzaj mi, ja nagrywam.
Sorry, że się wciąłem.
No dobra, więc tam były sadzonki, to jest cobblestone, generator.
Już spadłem.
Ten dobry przynajmniej już, z którego czerpiemy kobla. Tu jest nasze, kurde, ziarno, farma prowizoryczna. No i co na tym Skyblocku nie ma co robić. Ło, robić.
I myślę, że na następnym odcinku planujemy tak, zebrać gdzieś tak ze czterysta takich cobblestone'a, zbudować mob grinder, który działałby.
No. Mów, doktorze, słuchamy cię.
Mów doktorze. Doktor, doktor, doktor. Nie jestem doktorem.
<laughs> Jesteś, jesteś ginekologiem.
Mów doktorze.
Będziesz doktorem ginekologii.
Ja tam nic... Ja tam nic nie robię.
Przyznaj się, że zawsze chciałeś być ginekologiem.
No, od dziecka już marzyłem być ginekologiem. Oj, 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 ale ściny.
Dobra, ja mo... Dobra, ja idę na spawn, zaprezentuję, pozmienię sobie detale, a ty mów, co miałeś mówić.
To tak, jeżeli byście chcieli na przykład z nami zagrać, tak myślę, jeżeli ktoś by chciał z nami po prostu zagrać, niech pisze w komentarzu na dole, tak jeden dzień, jeden dzień z nami zagra i będzie w odcinku nagrany.
Ja nie myślę.
I jakieś wymagania do tego nagrywania czy coś?
Mm, ogar.
Bobek, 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 bobek.
Ogar.
Ale co?
Ogar. Musicie być bardziej ogarnięci niż doktor zombie.
Dokładnie. Kto to jest nieogarnięty? O Jezu, co mi się dzieje?
Dobra, więc tu jest bank.
Jezu, ja pokazuję swoje umiejętności parkurowskie, dalej spadam.
Z banku poczer- bierzemy kasę.
I tak, ja się, ja się tutaj tak prze, yy, jakby to powiedzieć, że się wciągnę się w temat, <laughs> tak powiem, że ile minut, co minutę dostajemy y, dolara w tym, y, jeżeli jesteśmy w grze.
Ko- Ciągnie w ten. No taki bank korzysta z usług bardzo zaufanej firmy Amber Gold, polecam.
Sam tam mam konto, wiecie, tam milion dolarów, nie? Hmm.
Tu jest sklepik taki prowizoryczny.
No nie prowizoryczny, da się kupić coś. I tak, y, możecie tam, możecie tam w tym sklepie możecie tak, wszystko sprzedawać, kupować, wszystko robić.
Cicho prowizoryczny fajnie brzmi. Nie wszystko sprzedawać, tylko niektóre rzeczy.
A i też jest targ, też jest targ.
Dobra, okej, teraz moja kolej, nie przeszkadzaj.
Dobrze.
Okej, więc jak tu zrobić diamenty?
Bo ja się wcinam cały czas.
Diamenty to jest fajna rzecz, taki plugin. Potrzebny nam najpierw będzie blok lawy, który kraftujemy w taki sposób.
O, jestem przy skrzynce. Jest.
Dajemy cztery wiaderka z lawą i mamy blok lawy. A żeby stworzyć diaksy, potrzebny nam będzie jeden...
Jest! Zaskoczyłem!
Piotrek Orgazm. Yy, ba, yy, wytniesz to. Jeśli chcesz, doktor Orgazm. Sorry, zagapiłem się. Dobra, wszyscy będą wiedzieć tak, jak się nazywasz. Jak masz na imię.
Dobra, nie wiedzą.
Dobra.
A ty czego się nie uczysz historii? Czego ja mam?
Coś się nie słychać.
Chyba detale.
Halo.
Halo. Dzień dobry.
Doktorze ginekologii dziecięcej.
Coś
Ej, serio się nie słychać.
O. Teraz mnie słychać?
Nie.
Na pewno.
Nie. Nie słychać cię.
Czekaj. O, już lepiej.
Nie. Nie, dobra, słuchaj. No i dobra, wracam.
Bo mam jakieś tam automatyczne przyciszanie mikrofonu, muszę to wyłączyć. Ja nie chcę się tego robić.
Cicho. Wracamy do tematu, żeby zrobić diaksy. Potrzebny nam będzie jeden blok lodu, cztery bloki lawy. I mamy czterdzieści procent szans na trzy diaksy, hopsas.
A jeżeli kupimy V I P a, mamy osiemdziesiąt procent szans, że wykraftujemy trzy diaksy.
A jak super V I P to dziewięćdziesiąt i spadaj.
Gdzie? Bo drzewa nie ma.
Są na spawn. Lol, to są takie pułapki dla głupich graczy, na którą się nikt nie złapie, hop.
Przy banku? Przy banku chyba tak.
Mm, a, jeszcze tu są Hunger Gamesy.
To czyli Survival Games.
Hunger Gamesy.
Prawie wygrałem jedną grę.
A jeszcze jest Mob Arena, ale tylko na eventy. P V P i mamy tutaj Igrzyska Śmierci. Jedna mapka tylko.
Dobrze, i takie sprawy ty... Dobrze, nie przerywam, przepraszam.
No, masz, dobra, mów.
I jeszcze tak, odcinki będą tak myślę dwudziestominutowe do pół... Do pół godziny, tak? Coś takiego.
O, to jest fajnie.
Bobek.
Wow, wait, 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 ścina klatki, dobra.
Odcink... Odcinki tak od dwudziestu do dwudziestu minut do trzydziestu.
No, sorry. Nie, krótsze, nie chcę mi się tyle nagrywać. Hop, hop.
No to już chyba ile nagrywamy, bo ja nie kontroluję czasu.
Nie wiem, minutę.
Nagramy do dwudziestu po i...
A, po...
Możemy... I idziemy, nie?
Wow, klatki, what is this?
Dobra.
Minecraft, what are you doing? Taki mały pokaz mojego skilla. Park.
Dobrze.
Nie no, dobra.
Kopiemy kobla. Widzę, że nie mam nic interesującego na ten odcinek.
No.
A wiecie co, dokopię...
Taki trochę zmógł.
Dobra, tyle kobla wystarczy. Ho.
Dobra, nie idę na parkour.
Ma.
Klat. Za duże są klatki.
A pokaż swoje umiejętności. Do... Znaczy, u, u, tak, i jeszcze chciałem wam polecić e, Bobka, ponieważ ma tam bardzo fajny film jak parkura przez sprint parkour. Bez faila.
No widzicie, trzeba mieć umiejętności, żeby tak umieć.
Tak. Jego umiejętności.
Czekajcie, ja na chwilę robię krótkie cięcie.
Tak, to kto używa Optifine'a?
Dobra już.
Bobek odnalazł taki sposób. Przedstaw ten sposób.
Dobra już po, po cięciu. Sposób na większe F P S-y. Jeśli na przykład macie na Skyblocku i macie yy, yy, cicho, macie duże detale i wam się ścina, Minecraft, to wystarczy, że wyłączycie opcję OpenGL i wzrasta wam od razu czterdzieści F P S ów do góry.
Bar. Powyżej. Kurde, ja się wcina. Dobrze.
Mądrość Bobka roz-, rozwija świat.
No dokładnie. I tak jest jeszcze T P A plugin, tak jak na Masakrze, bardzo przydatny, przydaje się ten plugin. Naprawdę.
A doktor zrobi nam prezentację tego, yy, tego pluginu. Jeśli chcecie, to dawajcie mu łapki pod jego filmikiem.
Nie wrabiaj mnie w nic, bo się na pluginach dobrze nie znam. Chociaż, chociaż mogę zrobić, mogę zrobić.
Ja cię wcale nie, ja cię wcale nie wiem.
Tylko musiałbym najpierw ogarnąć tych. Powiem wam, że tylko to jest plugin Essentials.
To wiecie, dwadzieścia, dwadzieścia tysięcy łapek i może się zgodzi.
Dokładnie, dwadzieścia tysięcy łapek. Wtedy, wtedy nagram ten poradnik. Melony.
Wiecie, pieniążki muszą być, to samo się nie sfinansuje taka robota.
Oj, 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 teksturpaka nie włączyłem. Wiesz co, czekajcie na chwilę. Czego się wtrącasz?
Co, co cięcie robisz?
A właśnie, czekajcie, wybiorę z banku, ile tam mam. Jeszcze cztery minuty nagrywania. Tak przypominam.
Jeszcze cztery? To ty to liczysz?
Tak, liczę. Yy.
No to ile już nagrywamy? Ile już nagrywamy niby?
Będzie dziś tak dwadzieścia minut akurat.
No tak, akurat. siedemnaście.
Twój czas osiemnaście minut, czyli osiemnaście dolarów dostałem.
Albo mniej.
Dobrze. Ale lagi.
Z piętnaście minut.
Czekajcie. One.
Bo ty murzyn jesteś. Ja piję.
No, żeby nie powiedział. I zobaczymy mój stan mojego konta.
Wow.
sześćset dwadzieścia pięć dolarów. W miarę na razie. Chociaż jeszcze właśnie, można kupować tutaj mob spawnery i można je zmieniać na przykład, na, żeby się respiły.
Dobra, pierniczę to. Idę na parkour.
Ty pierniczysz. Masz...
Pierni- Kopanie kobla.
Dobra.
Kobla nam starczy na razie.
Dobrze, yy, tak. Co miałem powiedzieć, że są mob spawnery do kupienia za czternaście tysięcy. Potem można na przykład je zmieniać za dwa tysiące na przykład na, nie wiem, na krowy, na zombie.
Na przykład na Iron Golema i miesz.
Co się wtrącasz?
Dobra, mów.
Na krowy, na zombie, na wszystko, na, na wilki, wszystko, co można.
<laughs>
Wiecie co, czekajcie, ja sobie tylko zmienię texture pack.
Doktor...
Texture pack. Zaraz będę pod, pod, podkopię pewno. No nie.
Nie. Ale znowu jesteś moim klonem. Masz...
Wszystko lepiej wygląda.
Wyglądasz tak samo jak ja znowu.
Tak?
No.
Nie, ja mam skina, nie widać.
Nie, nie masz skina. Ja nie widzę, to znaczy, że nie masz.
Dobrze, wreszcie lepiej to wszystko wygląda. Czego tu są dwa piecyki zablokowane?
Hop, hop, hop.
Wiesz co, może byśmy zrobili węgiel drzewny.
O, sprint. O ja sprinta nie mam, idę dednąć.
Właśnie. I trzeba będzie tak, diaksy, żeby obsydian.
Parkour.
<laughs> Parkour. Jup.
No, mów co chciałeś mówić.
I co ja chciałem? Yy, trzeba będzie tak, nie mówiłem do Bobka teraz, żeby skraftować te trzy diamentowe kilo trzeba. Żeby ten obsydian głupoty mojej zniszczyć. Co na nim pisze jeszcze? Pokazałem wcześniej. Widziałeś, Bobek, co na nim pisze?
Nie. Nie no, widziałem.
Nie obraziłeś się, nie?
Nie. Jak mogłem?
Mogłeś.
Nie mogłem. Jeszcze byś mnie wywalił z serwera i to było.
Ja, ja nie mam admina. Dobrze, nie mam co już robić w tym odcinku.
Nie, bo...
Wiecie co, jeszcze pójdę na parkura, tam za Bobkiem.
Ty nie masz admina, tak? A kto przekupuje? Wow. Kto przekupuje adminów, to im daje dwa razy dziennie.
Eee, Bobek? Klepanie by ci nie należało? A ja znam tutaj skrót.
What?
Pokazać ci?
A ja nie znam skróta.
Pokazać ci skrót?
Jak masz set homa tu ustawionego tam...
Nie mam skrótu, ma patrz. Patrz. Dokładnie, właśnie.
Czekaj, ja jestem parkurowiec, ty nie. No.
Dokładnie, właśnie, ten skrót miałem ci powiedzieć.
Hop, hop.
Parkour jest dość prosty jak dla mnie, tylko spadłem teraz.
A i tak by the way.
Dobrze, mamy minutę, zaraz się idziemy pożegnać.
No.
Tak gdzieś na sk-
Doktorek to mój sąsiadek.
Dwa domy dalej mieszkam.
Taki. Taki.
Doktorek to mój sąsiadek. Także będzie miał blisko do doktora.
Głup, taki głupek.
Zaszyk w dupę i będzie spokój.
Jeśli chcecie, to ja mogę tam dobry ginekolog, ja podam adres, na P W mi pisać.
Ginekolog. A która dziewczyna by to oglądała?
Zobaczysz, znajdzie się przynajmniej jedna.
Dobrze. E, tak, link do kanału Bobka podam wam w opisie. Jezu, co się stało, że mnie zabiło? Mm-hmm. O, i wiecie co? Może w następnym odcinku pójdziemy już na Survival Games. Tak, na Survival Games pójdziemy.
O, byłoby fajnie.
Mhm.
Byłoby śmiesznie.
Dobrze, wiesz co? Może byśmy się poszli pożegnać już.
Dobra, chodź.
Ja spróbuję jeszcze tylko przejść do końca tego parkura.
Okej. Nie, nie, nie próbuj, to ci się nie uda.
No, na pewno.
Dobra, ja przestaję niszczyć tego parkura i idę do naszego homa się przygotować do naszego z za zakończenia.
Dobrze, ty tam... Czekaj! O Jezu! Ale spadki F P S. Jest! Drugi raz!
Co drugi raz.
Dobrze, chodź! Idziemy się pożegnać. To jest moje miejsce. Chodź tutaj. No.
A ja, a ja...
Co za...
Ej, no, moje żelazo.
Tak, twoje. A ja więcej mieczy zdobyłem.
A ja będę bogaty.
Za...
A ja będę bogatszy, zobaczysz.
Dobrze, chodź, chodź, chodź.
Ups, dobra, nie będę. A może? Nie.
Chodź, chodź, chodź.
Patrz.
Chodź, chodź, chodź.
Patrz.
Dobrze. F pięć.
Oczywiście król zawsze na górze, że ze sztabką żelaza.
<laughs>
To my się z wami żegnamy.
Z tej strony doktor Zombie.
Do usłyszenia.
Cześć, na razie.